Ej, bo są tarczownicy Roja, tam, nie wiem, hajsownicy Gimpera i właśnie zastanawiałem się, jak się powinna nazywać nasza społeczność. I co powiecie na Furasy Maciejczaka? I pokażę wam, widzowie, jaki strój prawdopodobnie będzie noszony na Lies of P. Widzowie, co powiecie na coś takiego? Ja pier... jak to dobrze wygląda, nie? Witam, o co chodzi w tej grze, jaki jest cel grania? Path of Exile twoim celem jest to, żeby budować swoją postać. Masz na to bardzo dużo... Siemanko. Zmniejszmy się trochę, bo byliśmy za duzi, nie? No. Gorąco, więc musi być taka potężna koszula. Przed nami mega zabawa Piotrem Niezabijalnym na, uwaga, uwaga, sześćdziesiątym dziewiątym poziomie. Kojarzycie ten poziom? Musimy tylko kampanię przejść do końca. Za skill Impending Doom, czyli po polsku przedwczesny wybuch. Cześć Zajf, siemanko. Widziałem dzisiaj twój film pod tytułem Kłamstwa Maciejczaka i pokażę wam, widzowie, jaki strój prawdopodobnie będzie noszony na Lies of P. Jesteście gotowi? Tylko muszę go iść przymierzyć jeszcze, bo jest szansa, że będzie za mały i wtedy będzie tragedia. Kurwa, widzowie, co powiecie na coś takiego? Na Lies of P. Ja pierdolę, jak to dobrze wygląda, nie? Mega by pasowało, nie? Będę szedł przymierzać. No, Sabinie nie, wiesz co, ostatnio parę dni zacząłem chorować, to przestałem regularnie streamować, ale niedługo powrót do regularnego streamingu. W sensie już powrót, ale codzienne dopiero chyba od przyszłego tygodnia. Generalnie chodzi o to, że Zajf wrzucił materiał Kłamstwa Piotra Maciejczaka, a w nim analiza grafiki mega dobrej. Tak więc to będziemy cosplayować, widzowie. Tak, będzie kanał <laughs> Lies of P by M K R. Już dziewiętnastego września dowiedz się, czy Rysław załatwi spolszczenie do poe. <laughs> Tak więc yy, już niedługo, już niedługo. Talk to Lily. Nie, co ja robię, co ja robię, co ja robię? Nie, znowu to zbuguję. Nie, szybko wracaj, Piotrek, wracaj tam. Nie, nie, nie. Zbugowałem chyba. Ja pierdolę. Ty! Zmienili to. Dało mi portal do dziesiątego aktu. Kiedyś nie dawało. Dobra. Chyba to naprawili. Ej, bo jaki dzień zazwyczaj jest udawany? Środa chyba właśnie, nie? Powiedzmy, że to był element udawanej środy. Środa, dzień oszukiwania widza. Jest takie przysłowie. Pamiętam, że bardzo dużą część dzieciństwa spędziłem mieszkając koło, koło rzeki Wieprz. I cała moja rodzina mówiła mi, słuchaj Piotrek, nigdy nie możesz iść sam nad Wieprz. Nie idź nigdy sam nad Wieprz. Nie idź nad Wieprz nigdy, słuchaj. Jest niebezpieczne, jest bardzo prąd rwie. Pójdziesz, się utopisz. Więc co zrobiłem? Poszedłem nad Wieprz.
I porwał mnie prąd i się prawie utopiłem. Jakiś chłop skoczył do wody i mnie uratował, ale no porwał mnie prąd. No właśnie nie umarłem, bo mnie uratowali, ale no nie wyglądało to dobrze. Tak, to na H C było. Cześć Dawid Exxon, siemanko. Ej, właśnie sobie uświadomiłem, że strasznie drę ryja. Zastanawiam się, czy jak tak drę ryja jak dzisiaj, czy naprawdę moi sąsiedzi nie słyszą? Nie no, muszą zasłyszeć. Przepraszam sąsiedzi, będę tak mówił teraz. Ej, bo są właśnie ci tarczownicy Roja, tam, nie wiem, hajsownicy Gimpera i właśnie zastanawiałem się, jak się powinna nazywać nasza społeczność. I co powiecie na Furasy Maciejczaka? Dobrze brzmi? <laughs> Skurwysyny. Skurwysyny Maciejczaka. Przyjmij parę hitków. No patrz, próbuję, czekaj. Stoję w tym. <laughs> Kotom pasują poważne imiona? Tak. Ja od lat myślę sobie, że chciałbym mieć rudego kota koniecznie i nazwać go Poncjusz, jak Poncjusz Piłat. I to jest dlatego fajne, bo zdrobnienie jest słodkie bardzo. Pączek. Poncjusz dla przyjaciół Pączek. Zastanawiam się, jak rozwiązać sytuację rezistową, widzowie, ale są kłopoty. Tu nawet mam wzięte. Co mogę wymienić? Wywalasz flaskę na manę, potka na resy, nie Excidium. Rozwiązywanie resów flaską na H C to jest mega głupie rozwiązanie, stary. Excidium. Istnieją na przykład rare moby, które wyłączają ci działanie flaszki. Tak na przykład zginął Queen swoim Pathfinderem. Dobra, pozbędę się life'a na razie, chyba po prostu. I walnę all resists. Zrobimy na razie niezbyt fajny manewr, do którego się czuję zmuszony. Bierzemy tutaj wszystko w resy i elo. Dobra, cofamy drzewko. Dobra. Zróbmy sobie drzewko dżunowe. Dobra, pierwsza mapka postaci. Idealny moment, żeby się wybombić, co nie? A! W ogóle, teraz nasz damage strasznie skoczy, bo patrzcie, co robimy. Podmieniamy gem level piętnaście na gem level dwadzieścia jeden, który miałem przygotowany wcześniej. Nie no, my na luzie możemy już iść na Uberlaba na siedemdziesiątym drugim. O! Grand Spectrumik. Który to jest? Elemental damage. Eh. Pa, pa, pi, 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 pu, pu, pu. Dobra, mamy ładny buścik do damage'a. Nie, no to tier trzy to chyba za mało, nie? Trzeba zaraz od razu skoczyć na jakieś czerwone mapki. Masz drzewko multishota? A, mega śmieszne, bo ja tą postać levelowałem jako Lightning Arrow i musiałem przeoczyć multishota teraz, jak robiliśmy faktycznie zmianę buildu. Masz rację, dzięki. Zaoszczędziłeś mi cztery punkty, bo nie zauważyłem.
No, jeśli chodzi o problemy z maną, to później chciałbym zbudować sobie setup pod zero mana kostów. Będziesz potrzebował tak, Timeless Jewela zielonego z redukcją mana kosztów oraz permanentny uptime flaszki z redukcją mana kosztów z Unveilem od June. Generalnie docelowo ten build będzie miał zerowe mana koszty, w sensie wszystkie skille będą za darmo.
I'm not up.
Witam, o co chodzi w tej grze, jaki jest cel grania? Dobra, o co chodzi w poe? W Path of Exile twoim celem jest to, żeby budować swoją postać. Masz na to bardzo dużo możliwości, chociażby tą trzym drzewkiem, gdzie to drzewko jest tak naprawdę małym fragmentem tego, w jaki sposób swoją postać możesz budować. Masz do wyboru dziewiętnaście klas postaci, masz najbardziej skomplikowany system itemizacji, jaki widziałem kiedykolwiek w gierce, bardzo rozbudowany system ekonomii, bardzo rozbudowany endgame, który rozwijasz sobie taki atlas przy pomocy kolejnego drzewka rozwoju popierdolonego i robisz miliard różnych rzeczy. Yy, a gameplayowo to chodzisz, zabijasz potworki. Co mi tutaj da? Hillock mi da trzydzieści na zbrojce. O, to to se z trzydziestkuję. Tutaj mega siądzie trzydziestka. Uważaj na first reflect.
Feel
Ty kurde, nie pomyślałbym o tym.
Now come to me, Joe.
Nieironicznie. O chuj. W sumie dobra rada. Wolę napisać, ja nie wiedziałem i prawie padłem. Szczerze? Ja też bym o tym nie pomyślał. To jest mega dobra rada.
Hundreds of dead, rotting, soulless in the What a
O nie, nie, nie. Kurwa, co ja tu bez zbroi przyszedłem? Nieważne, never mind. Załóżmy starą zbrojkę na chwilę. Ta, to jest nowa strategia.
you try and try and try.
Pod golasa. Misklik. Wygląda, jakby to była trudna walka, bo już portali nie ma. A ja tu po prostu odwaliłem niezłe maniany tak zwane. Sprawdź Discord, zaraz... Ty. Coś mnie zaczęło palić, nawet nie wiem co. Ej, co mnie zaczęło spalać w pewnym momencie? Czy to był jakiś bug wizualny? Że nie, nie wiem, nie, nie miałem nic pod sobą? Przysiągłbym, że nic mnie nie dotknęło, a zaczęło mi spadać H P. What? To weźmiemy, żeby z trzydzieści procent qual dać. Czy to jest klip z tego, jak właśnie coś zaczęło mi H P spadać dziwnie? To czekaj, zobaczmy, co tam się działo. Czekaj, właśnie, czemu mi tu zaczyna H P spadać? Jakiś pomysł? Widzowie, czy to jest jakiś dis dissing, czy o co chodzi? Ha? To wygląda jak dissing. Jakiś dziwny. Płomień z drzewka? Nie no, on mnie nie trafił. Patrz, on dopiero zaczyna w ogóle lecieć, czyli to na pewno nie to. On tutaj zaczyna palić jeszcze zanim cokolwiek wyskoczy, więc to nie to. Patrz, patrz jak duży czas nawet tutaj byłby. Pali tak jakby sekundę wcześniej. Spróbujcie wytłumaczyć to. Nie, jak dla mnie to jest jakiś dissing czy coś. No, w sam raz taka trzydziestoprocentóweczka, co? Fajnie, fajnie to wygląda. Okej, okay, postać widza.
Wow, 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 wow. Nie no, stary. Nie, stary. Stary, jest bardzo źle. Ty nie możesz chyba grać tych aur, nie? Bo one są połączone z Divine Blessingiem. Nie, nie, nie. Widzę, jest bardzo źle. Powiem ci szczerze, jak nazywamy takie coś na streamie? Taką, taką postać jak twoja. To jest syndrom Diablo trzy. Czyli, że nowy gracz widzi przedmioty unikatowe i musi je założyć. Przyznaj, że tak trochę jest, nie? Ja się nie śmieję, tylko mówię, jak jest. Po prostu widz jako nowy gracz musi się oduczyć myślenia, że jak coś jest unikatowe, to jest lepsze. Bo na przykład te buty, stary, sam powiedziałeś, że nie możesz aktywować aur. Czyli grasz buty, które sprawiają, że twoja warstwa defensywna nie działa. Masz buty, które dają ci Divine Blessing, którego nie jesteś w stanie wykorzystać na tych aurach, czyli te buty są totalnie do dupy, nie? One ci rujnują wręcz build. I lecimy dalej. Masz łuk, który ma plus dwa, co jest spoko, ale ma mega niski attack speed, podczas gdy dla ciebie jest turbo ważny attack speed. Do wymiany natychmiastowo. Masz dokraftowane Chaos Damage to Attacks na amulecie, podczas gdy tobie Chaos Damage to Attacks nic praktycznie nie daje. Bo nie to porcja, która jest atakiem, nie porcja, która jest hitem, jest dla ciebie ważna, tylko porcja, która jest damage over time. Czyli interesuje ci na przykład level gemów albo damage over time multi ze statów ofensywnych na amulecie. Lecimy dalej. To do wymiany. To do, tutaj Cast When Damage Taken masz zbyt wysoki level, co sprawia, że się nie prokuje. Musisz mieć level jeden Cast When Damage Taken i niższy level Molten Shella, bo gdy masz level siedemnaście Cast When Damage Taken, to praktycznie nie masz tego żadnego value. To ci nic nie daje, w sensie ten craft, Physical Damage to Attacks, generalnie rzeczy to attacks ci nic nie dają, Chaos Damage już tak, Chaos Damage jest spoko. Wise Oak wyrzuć, można ewentualnie grać na buildach niektórych Ele, to też możesz wyrzucić, grać normalną jakąś Quicksilverkę, może jakiś Silver Flask, może jakiś flask defensywny. Nie, to nie jest troll build, to jest po prostu nowy gracz grający Toxic Raina. Nie ma tragedii, w sensie ten build działa, po prostu ja powiedziałem na początku, że jest tragedia, ale, ale tak naprawdę nie ma tragedii. Jest po prostu dużo głupich błędów takich, które rozumiem, że początkujący może wejść, jak na przykład te buty. Stary, szybszy łuk, nie zwracaj uwagi na damage to attacks, tak jak na ringu i tak jak na amulecie, i wymień natychmiast te buty. Te buty musisz natychmiast wymienić i będzie ok. I flaszki wymień. Dobra, faktycznie możemy spróbować zegzaltować ten belt i liczyć, że coś siądzie. O kurde. Omni belt! Omni belt! U, u, u. Omni? Pod Omni? pięćdziesiąt strength'a siadło. No nie jest to złe, ale też nie jest to to, co szukaliśmy. Siono, warto zaczynać grać poe? Co to znaczy warto? Muszę niestety powiedzieć ci, że na pewno nie przyjdzie reprezentant rodziny Rockefellerów i nie wręczy ci pieniędzy za to, że będziesz grał. To jest przyjemna gra, jest dobra gra, jest znakomita gra, jest moja ulubiona gra. Ale czy warto? <laughs> Ej, miałem taką sytuację dzisiaj. No, coś zamawiałem i był ziomeczek, który dowiózł coś.
Nie no, chodzi o jedzenie. Było mi mega niezręcznie przez to, że mnie zagadywał o coś, ale mówił tak mega cicho i tak pod nosem tak jakby. Mega cicho, pod nosem, trochę niewyraźnie. I w pewnym momencie mówi, że Robert jestem. I mi rękę podaje. I kurwa zwariowałem przez chwilę, bo byłem na zasadzie, nie no, ziomek się przedstawia, to zapytałem, ze streama, tak? A on, że co? To była taka niezręczna sytuacja, że ja w sumie nie wiem, o chuj chodziło, bo bardzo cicho mówił, pod nosem, ale też do gości jedzenie daje i podaje ci rękę do uścisku, no to zakładasz, że pewnie ze streama ziomeczek. Nie wiem, jeśli jakimś cudem, Robert, słuchasz, to powiem ci, stary, że musisz głośniej mówić, bo nic nie zrozumiałem. Ej, ale powiem wam, że ten Blood Notch jest chyba popieprzony, bo faktycznie nie czuć w ogóle, żeby kiedykolwiek nam życie spadało. Na dzisiejszym streamie to chyba raz widziałem, żeby życie było poniżej tam osiemdziesiąt procent. Ale powiem wam tak, świat się cywilizuje. Ciężko obecnie dostać w pierdol. Nawet jak pójdziesz na Nową Hutę, to jest większa szansa, że dostaniesz gazem pieprzowym niż maczetą. Czasy się zmieniają. Pam, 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 pam. Ty, what? Zamyśliłem się trochę. Myślisz, że tinknie? Myślisz, że to będzie diadem?
Just give me. Shut up!
Nie, ale też fajna brońka. Serpentine Staff. Uwaga. Spell damage jest. Spell damage. Lecimy dalej. Crit multi. R I P. <laughs> Dam fizz. <laughs> I teraz bierzemy pierścienie unikatowe. Ale widzowie, wszyscy wiecie, co robię właśnie, nie? Wszyscy wiedzą, o co chodzi. Ja nie wiem, ja nie. To słuchajcie, co tu się dzieje. Jak macie całe inwentory unikatowych pierścieni, to co się dzieje? Jak je zwendorujecie nagle, otrzymacie specjalny prezent. Trzeba dać całe inwentory naraz. Uwaga, uwaga, pyk. Loreweave. A teraz identyfikacja. siedem, siedem, osiem Praige. R I P. Loreweave to jest zajebista zbrojka, która ustawia wasze maksymalne rezisty, nawet na siedem osiem, jak przyfarcicie. I dlaczego to jest ważne? Bo to ustawia, to jest twarde, twardo ustawione siedem osiem, czyli na przykład efekty zmniejszenia rezistów maksymalnych nie działają na ciebie. Jak masz Loreweave, ale na przykład jakiś item z downside'em, który zmniejsza twoje maksymalne rezisty, to to się nie aplikuje.